No, zapowiadał się dosyć radosny wieczór, niestety w końcówce no, mamy smutek, ale też, tak jak mówiłem po meczu w Katowicach przegranym, że no, to są takie momenty, że trzeba pokazać charakter, tak, że ten smutek trzeba zamienić w taką energię, która pozwoli nam grać dalej o ten cel, jakim jest awans, bo to się nadal nie zmienia. No przekorne jest to, że na pewno zagraliśmy dużo lepsze spotkanie niż tydzień temu z Olimpią Elbląg, które nie miało takiego aż tempa, nie miało tylu akcji, nie miało tyle, powiedzmy, yy, powiedzmy z dwóch stron, jeżeli chodzi o dwa zespoły, takich yy, powiedzmy wymiany ciosów. No ale tam były trzy punkty, dzisiaj straciliśmy. No możemy troszkę mieć pretensje do siebie z tej perspektywy, że przede wszystkim no, mieliśmy to wszystko w rękach, tak? Końcówka spotkania, prowadzimy dwa jeden. Kilka sytuacji takich na zamknięcie spotkania, no, brakło gdzieś tam precyzji, lepszego dogrania, lepszej komunikacji. No i jest ta porażka, tak? No, trzeba pogratulować gościom uczciwie zdobycia trzech punktów. No nie powiem, że to była drużyna lepsza, ale na pewno drużyna, która też grała dosyć żywy futbol, nie, nie, nie cofała się tak głęboko na własną połowę. Trudno mi powiedzieć, czy to jest element taktyki, ale na pewno, na pewno być może ta bramka szybko zdobyta przez nas wymusiła to, że, że musieli podejmować większe ryzyko. No tak jak powiedziałem, teraz musimy przede wszystkim ten smutek przekuć w taką energię na następne spotkanie, która, która będzie właśnie takim, która będzie motywacją, która będzie zalążkiem tego, że mimo że jedziemy na trudny teren, na inną na, na sztuczną nawierzchnię do, do Skry Częstochowa, nie ma, nie ma co na to patrzeć, tylko przede wszystkim patrzeć na to, żeby się zregenerować i iść do przodu. No, zakończyła się seria pięciu spotkań, liczyliśmy na szóste. Seria ma to do tego, że zawsze się kończy, nic, trzeba budować teraz kolejne zwycięstwo i tak na to trzeba patrzeć. To znaczy, no, kontrolowaliśmy spotkanie, jakoś tak mniej, mniej utkwiło w końcówce spotkania, kiedy wyprowadziliśmy, wyprowadzaliśmy kontrę i został sfaulowany nasz zawodnik przed polem karnym. I no, wydawało mi się nawet, że ciężko mi to ocenić, ale tak bynajmniej nawet wydawało się, że może być czerwona kartka, bo zawodnik wychodził na czystą pozycję. Skończyło się żółtą kartką i przede wszystkim piłka była dla, dla gości, a nie było rzutu wolnego dla nas. Tutaj dla mnie była to dziwne. No i z tej decyzji jak gdyby no, później poszła sytuacja na naszą połówkę. Yy, goście wstrzelili piłkę na naszą połowę, był z tego rzut rożny. No i straciliśmy bramkę z rzutu rożnego, yy, jeżeli chodzi o ten sezon, cały sezon, te trzydzieści jeden spotkań. Yy, wiadomo, że w tej lidze wiele zespołów liczy na stałe fragmenty gry. My z tego elementu straciliśmy bodajże dopiero trzecią bramkę, najmniej mamy, najmniej bramek tracimy w całej lidze, jeżeli chodzi o rzuty rożne dla przeciwnika. Dosyć skutecznie się bronimy. No miał pan Bartek Śpiączka piłkę na głowie, na głowie nie sięgnął jej, jej i po prostu przeszła piłka za niego, także no, z rzutu rożnego straciliśmy tą bramkę i no trudno mi w tej chwili powiedzieć, mam takie wrażenie, że po prostu na ta strata bramki spowodowała to, to, co było, to, co było w ostatnich meczach, gdzie Gdzie na Błękitnych straciliśmy gola, szybko ruszyliśmy do przodu, odrobiliśmy. Na Gryfie straciliśmy bramkę, szybko ruszyliśmy, odrobiliśmy bramkę. Dzisiaj też przy wyniku jeden jeden szybka reakcja i prowadziliśmy dwa jeden. Także no, tutaj zespół na pewno z tego dwa dwa ruszył do przodu i nadzialiśmy się na kontrę i po prostu za zbyt duża chęć, no zbyt, przede wszystkim naszym celem było wygrać, tak? No, dziwnie się to wszystko ocenia, bo można powiedzieć, tak tutaj to pytanie padło, że do praktycznie do osiemdziesiątej szóstej minuty kontrolowaliśmy to spotkanie. Ja też tutaj mówię, naj-, najwię-, najwięcej może pretensji do siebie przede wszystkim, że w kilku kontrach zabrakło większego zdecydowania. Były takie momenty, że jeden zawodnik mógł powinien szybciej głowę gdzieś podnieść, zobaczyć, gdzie partnerzy biegają. Tu nam zabrakło ewidentnie takiego detalu w wykończeniu tych kontr. No tak, ja nie wyprzedzam czasu, no bo gramy też w krótkim czasie. W tej chwili uwagę skupialiśmy na Pogoni Siedlce. No teraz w pierwszej kolejności uwagę będziemy skupiać, tak teraz tu widać za oknem, zawodnicy, którzy grali w małym wymiarze bądź nie grali, w, jest trening wyrównawczy, regeneracja na pozostałych. Na pewno będziemy musieli przynajmniej dwa treningi przeprowadzić na sztucznej nawierzchni. Wiadomo, zadanie jest trudne, ale zadań trudnych przed nami było bardzo wiele. Po prostu musimy zbudować sobie motywację, zbudować w głowach to, co jest nam potrzebne i, i zrealizować. No, sport taki bywa, że, że, że wbrew pozorom tydzień temu nie wszyscy byli zadowoleni z, z, z meczu, że, że było za wolno, za... No czasami właśnie są, wszystkim liczą się zwycięstwa. Dzisiaj wbrew pozorom ten mecz dosyć był szybki, kontrolowany przez nas, ale zakończony. No taka, taka była piłka, po prostu no, jest czasami brutalna, jest pięknie, ale momentami jest brutalnie, ale, ale teraz trzeba przede wszystkim, jak powiedziałem, tą energię, ten smutek przekuć w motywację za wszelką cenę. Tak tutaj po meczu też od razu pobiegłem do zawodników na boisko, żeby nikt się nie kładł, nie, tutaj nie pokazywał jakiejś zwieszonej głowy, bo, bo po prostu nadal, nadal wszystko jest w naszych rękach, tylko po prostu temat się nie zamyka, będziemy grać do samego końca i to wtedy wszystko się wyjaśni, czy awansujemy bezpośrednio, czy będziemy brać udział w barażach, bo tak to trzeba po imieniu nazwać.